Witam, w króciutkim filmiku przedstawiam aktualny stan mojej kolekcji zapachowej. Tutaj są <laughs> głównie różne pudełka, puste flakony i tak dalej, i tak dalej. I z tyłu sporo flakonów do sprzedania, między innymi też z przodu. Chociaż nie wszystkie, bo i Bois de Balmain, czy też Kelly Calèche oczywiście nie do sprzedania. Następnie mamy półkę, która teoretycznie miała być zapachami mocniejszymi, która już doznała wielu y, różnych y, ewoluacji, <laughs> ewolucji, ewoluacji, tak. I po prostu tutaj już jest trochę mały miszmasz, jest trochę też odlewek, y, sampli, nie sampli i tak dalej. Więc tutaj już są różne, bo jak widać mamy i też Rosa Botanica, Premier Rose Yves Saint Laurent, które do mocnych zapachów nie należą, ale mamy też stricte faktycznie morskie typu Anigutal Mon Chéri, czy też, nie wiem, czekoladowe, kakao z piżmem, musk Maori, czy tutaj mamy właśnie Profumum Roma, także są różne klimaty. Tutaj teoretycznie miały być lekkie zapachy, też już do, doszło trochę do jakichś różnych zaburzeń, bo mamy unikatowe Sicily, Dolce and Gabbana, które do lekkich zapachów nie należy. E, tutaj mamy też chyba Tildę, także też już się zrobił taki trochę mały miszmasz. Staram się jakoś nawet, nawet wyostrza e, i schodzę <laughs> niżej. Tam z tyłu jest mój aparat, trochę pudełek, trochę tutaj e, różnych innych rzeczy. Trochę e, też jest tutaj flakonów, także tak to aktualnie wygląda. I w ogóle właśnie zauważyłam flakon, którego nie pokazałam w nowych nabytkach zapachowych, a faktycznie się pojawił. Teraz właśnie miał jak zobaczyłam e, kartonik. Także na pewno będzie nowy odcinek nowych nabytków zapachowych. Patrzę, jak tutaj się ustawi, żeby wyostrzało. Teraz właśnie ładnie wyostrza. Mamy tutaj dambrozję. Piękna figa na słodko, na bakaliowo, na migdałowo, na kokosowo. Musk Maori. Tak będę chodzić, żeby wyostrzyło. No, nawet nawet. Wydaje mi się, że tutaj bardziej problem jest z, z moją równowagą i trzymaniem telefonu. O. Albo tutaj już kwestia światła. Nie wiem. Bo było chwila dobra, już jest znowu takie nie tak bardzo. W każdym razie jest to Musk Maori zero cztery z Parfumeria Generale. Próbuję <laughs> wyostrzyć. Nie wiem, nie chce mi wyostrzyć nazwy marki. Fakt, fakt, ona jest małą czcionką i taką mniej wyraźną, ale... Hmm. No nic, uda wam się. Wszystko wyostrza, ale jak widać tego... Hmm. No powiedzmy. Kakao z czekoladą. Yy... Tak, więc tak, że rzecz ujmując, yy, tak to wygląda <laughs> aktualnie. Przedstawię stan mojej szafy perfumowej, jak już dokonam jakichś małych yy, porządków. Bo jak widać, tutaj już się zrobił naprawdę bałagan, bo i flakony z różnych grup pomieszane, i te moje, i te na sprzedaż, i właśnie tutaj też różne odlewki, nieodlewki. Niestety chyba jest naprawdę złe światło, bo już ten aparat naprawdę wyostrzał, a teraz Na ciekawości wezmę jakąś tutaj odlewkę. O. Zależy od światła, trzeba po prostu jakoś tak trochę szukać. Chabaud, niszowe, Etoile de Lune. Przepiękny zapach, który używam bardzo często na wakacje i którego będę miała flakon. Będzie w nowych nabytkach cudowny. To jest takie jedno z moich faktycznie olśnień zapachowych tego roku. Nie było ich aż bardzo dużo. Zresztą te filmiki o dwa tysiące szesnastym roku perfumowe będą. Natomiast właśnie o, jeżeli kogoś interesuje, można sobie poprzeglądać na przykład, nie wiem, nuty zapachowe, opinie o Chabaud Etoile de Lune, o ile dobrze wymawiam. Także to tyle. A, i podam aktualny stan ilościowy, więc ilościowym, jak dobrze kojarzę, moja ilość flakonów bazuje wokół stu czterdziestu aktualnie. Także jak na mnie, ee, także jak na mnie to jest dosyć dobra ilość, no trochę ponad sto czterdzieści, ale, ale ja jestem zadowolona z tego stanu, bo jest to na pewno bliżej stu niż dwustu. To tyle, oddalę się. No. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.